Ostatnio no dało po królewsku, dlatego wróciło złoto i mam małe postanowienie. No teraz wiecie co, batelki na dwie osóbki. Batelki na dwie osóbki i będzie to trzeba zrobić z głową. Lecimy po stówkę, jednakże zanim zrobię pierwszą bitewkę, w ogóle mamy nowe skrzynki. Pokażę wam batelkę od mojego widza, zobaczcie to, trzy skrzynki. Trzy skrzynki, batla za 11 ziko. No i tutaj macie Widelec csgo Skins, to jest mój widz. Nick w sumie taki konkretny, Widelec. No ciekawy, ciekawy, ciekawy nick, zdecydowanie. Ale zobaczcie to, toolboxik. Toolbox case za 8 ziko. No wypluł rękawiczki. Wypluł rękawiczki, Motoglovesy, Eclipsy. No i to jest naprawdę konkretny drop, jak na skrzynkę za 8 ziko. No bo sami zresztą zobaczcie, w tym toolboxie poza Falchionem, no to najlepszy drop to właśnie są te glovesiki. No mógł je trafić minimalweary, ale trafił field tested, więc myślę, że naprawdę kozacki drop. No i powiem tak, przegrałem Talona, bo testowałem już nowe skrzyneczki. No i małe postanowienie, będziemy robić battle na razie na dwie osoby, bo na trzy ciężko zgarnąć. Właśnie robiłem batelki na trzy osoby i powiem tak, M9 Karambit zostaje, Howl leci na rozegranie, no i spróbujemy. Spróbujemy polecieć po stówę, jednak zanim zrobię pierwszą batelkę z tymi skrzyneczkami, bo zobaczcie, zmienili skrzyneczki. No i nie ukrywam, no bardzo mocne skrzynki, ale na Jesterze no ta skrzynka robi się za droga, ale ta nie jest aż taka droga na Jesterze, a zobaczcie, to mamy Karambita Fade'a, mamy Karambita Gamma Dopplera, mamy Karambita Lora, no i na Jesterku, szczerze mówiąc, no nie jest to aż takie drogie. No i wrzucę to. Ktoś trafił w ogóle Blaze'a właśnie z tej skrzyni na Jesterze. Ale zanim to, no to przypominam, że trwa rozdanie w sumie nawet całkiem niezłych skinów z moim kodem. Pamiętajcie ale, że to jest tylko dla osób pełnoletnich, które mają ukończone 18 lat, ponieważ strona jest dla pełnoletnich i oczywiście dla chętnych nie zachęcam Was do wpłaty, jednak jeśli ktoś chciał zagrać, ogarnąć nowe skiny, no to warto to zrobić teraz na moim kodzie, bo no wpłacając dyszkę z moim kodem możecie zgarnąć jako prezent Paracorda, Bowie Knife'a, AWP Wildfire, Vulcana, Meczkę Asimov. Za dwie dyszki jest kałaszek tęczowo. To już dla tych osób, którzy grają po prostu za troszeczkę więcej, czyli za dwie dyszki. No to ci, którzy grają za dwie dychy, mają szansę zgarnąć kałacha, Case Hardened. Dodatkowo macie nagrody za doładowanie, ale to pewnie widzieliście, jak wpłacacie przykładowo 4 dychy, 2 stówy, 4 stówy, 4200, no to dostajecie dodatkowe prezenty. A żeby zagrać na moim kodzie, klikacie sobie ten zielony plusik, wpisujecie tutaj kodzik vaxes, otrzymujecie darmowe 2 zł, no i plus 10% do wpłaty. A my zaczynamy od batelki. Od batelki na dwie osoby standardzik. Standardzik. Zaczniemy sobie standardzikiem, zobaczymy, czy coś da. Damy sobie Black Case'a, damy Neon Case'a, ale damy też te skrzyneczki na buście. Zobaczymy, czy przykładowo ze skrzynki, ale na buście nam coś fajnego wleci. Damy też Ultra Case'a i Ultra Case'a na buście. Damy sobie tak na zmianę. Damy Recoil Case'a.
Tak myślę nad tym toolboxem. Wiecie co? A dajmy tak, boost, zwykła i na końcu Jester. Zobaczymy. Damy na booście teraz Steampunka i damy jednego Steampunka na Jesterze. Damy 3 razy Dreams and Nightmare'a. Ile mam skrzynek? 15. Dobra, 15 skrzyneczek. No to damy tak, tą nową na booście i jedną na Jesterku. Damy tą nową na booście, bez boosta i ostatnia będzie na Jesterze, no i zobaczymy. Taki standardzik na dwie osoby. No jestem ciekawy, taka mieszanina, szczerze mówiąc mieszanina, tanie skrzyneczki oczywiście na start, na rozkręcenie tej batelki. No później robi się grubiej, może wpadną jakieś kosy, może rękawiczki z recoil case'a. Damy bot Alex. Niech będzie bot Alex. No nikt nie wbił do batli, więc zobaczmy, czy uda mi się wygrać z botem Alexem i czy w ogóle coś trafimy. Pierwsza skrzynia Plug Case na Jesterze daje 5-7. No, nie jest to zbyt dobry drop. Neon Case daje nam AWP. Dalej średnio. Ale tutaj w sumie ze skrzyni Neon na buście, taki obrzynek, no nawet, nawet, nie najgorzej. Z Plug Case'a na buście mamy P2000, więc średnio zobaczmy, może tutaj AWP Asimov? Mac 10 Neon Rider, no średniawa. Fajnie, że fabrycznie nowy gloczek w ogóle mu wleciał i on wychodzi na prowadzenie tym glokiem. No nie wiedziałem, że Bullet Queen jest aż tyle warty fabrycznie nowy, no i rękawiczek nie mamy. Zobaczmy tego toolboxika. Z tej skrzyni widz trafił glovesy. Na buście niestety śmieci. Digielek i Petka. Bez boosta. No AWP Phobos i Famas. No widz trafił tutaj glovesy. Zobaczmy, co na Jesterze. Oj, też trafiłem glovesy, ale handwrapsy. Niby wychodzimy na prowadzenie, ale nie jest to dobry drop. Ze skrzyni na buście mamy Outsidersa spoko i proszę Emeczka Night. Oj, glovesy dla Alexa. Dalej prowadzimy. No zobaczmy, czy wypadnie jakaś kosa. Mamy dwa shotguny. Mamy dwa shotguny, więc średnio. Jeszcze dwie skrzynie. MP9 dwa razy. Mamy Minimal Wear w StatTraku i Field Tested. Alex tą MP9 wychodzi na prowadzenie i z ostatniej Dreams and Nightmare na Jesterze kosy nie ma. Zobaczmy te nowe skrzynie. No kałach niestety lepszy. Na Jesterku. No na Jesterze średniawa. Zobaczmy teraz tą lepszą, gdzie jest Karambit Fade. Emeczka gracz. Dobry drop, Minimal Wear spoko. Bez boosta teraz. Bez boosta gorzej i zobaczmy teraz na Jesterze Karambit Fade, proszę. No zgarniamy tą batelkę, ale wam powiem. No średnio. Średnia batelka, możemy to podsumować tą emotikoną. Taką batelkę no za piątkę, kuźwa, za szóstkę prawie. Dała nam dwie pary.
Rękawiczek. I emeczka gracz. A myślę, że wiecie co? A zróbmy jednego undera na trzy osoby. Jeden under na trzy osoby, dam tego Steampunka i damy tą jedną nową. Damy jedną nową na Jazz, ale nie tą, bo to jest zdecydowanie za droga. Damy tą. I zróbmy takiego undera. Miałem nie grać na trzy osoby, wiem, ale takiego jednego underdoga mogę zrobić. No fajnie by było, jakby na środeczek wpadła emeczka Night, a tutaj ten karambicik Fate. No ewentualnie karambit Gamma Doppler. No zobaczmy. Zobaczmy, co z tego będzie. No, jak Rosso teraz coś trafi, to będzie dobrze. No taki underek. No taki underek potężny. Potężny underek wam powiem. Karambicik Fate zostaje. No resztę myślę, że mogę sprzedać, chociaż tak myślę. A sprzedajmy może to. Ja wam dorzucę jeszcze kałaszka. Dorzucę wam jeszcze kałaszka do zgarnięcia. I to będzie dla osób, które grają za 15. To będzie akurat dla osób, które grają za 15 i będzie to dostępne od poniedziałku. Niech będzie. Poniedziałek 11:10. Będzie jeszcze dodatkowo kałaszek dla was. I... Kurde, kusi mnie otworzyć tą skrzynię, ale dajmy ją na buście i szybki tryb. Pierwsze trzy. No średnio, drugie trzy. Oj, też średnio mamy P2000. USP i SG. Skaucik USP FAMAS. No tutaj w końcu coś dobrego niby dało. Dało emeczkę Golden Coil Field Tested. No i powiem tak. Udało się trafić Karambita Fade'a. No, fajny underdog wleciał, dlatego dzisiaj emeczka za 300 leci w sumie dla Was. Żeby wygrać ale emeczkę, musisz zostawić łapeczkę w górę. Dzisiaj dwie łapeczki, 88 groszy. Tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Dodatkowo musisz mieć suba u mnie na kanale, ale pamiętaj, że to sprawdzam. Wchodzę na twój kanał i patrzę, czy masz suba. Nie masz suba, nie wygrywasz takich skinów jak tutaj widzowie. No i dzisiaj w komentarzu piszesz, jakie jest twoje postanowienie noworoczne. No i tyle. Jeśli masz, jeśli jeszcze nie masz albo nie będziesz miał w ogóle, no to piszesz, że w sumie nie masz żadnych postanowień. Ja w sumie na ten moment postanowień jakichś specjalnych nie mam. No i w sumie chyba tyle, ale zwycięzcy jeszcze z ostatnich odcinków. Proszę bardzo, wy wygrywacie, gratuluję, zgłoście się po odbiór skinów na Discorda. Ta emeczka dzisiaj do zgarnięcia. Mi została jeszcze dyszka. No i tak myślę, może jakiś sherdzik? W sumie? Jakbym zrobił sherda na trzy osoby, no nie na dwie, tylko na trzy. I byśmy zrobili, ale sobie coś takiego, że damy... Ale nie, na start jeszcze coś bym rozkręcił. Dwa razy Dreams and Nightmare. Damy tego Steampunka, no może w końcu ta emeczka Night wleci. Damy Howlinga. Damy 4 razy skrzynię 5% Kill Confirmed. Ta skrzynia jest za 3 dychy, a jest tutaj nawet do trafienia fajny USP. Kill Confirmed, Minimal Wear chyba w StatTraku, czy nawet fabrycznie nowy. Tak myślę, ten Midnight. A jeden Midnight niech będzie. Damy jeszcze All Star Case'a, damy tego Party Poppera. Damy 3% Hydra i 3% Ruby i zrobimy sobie taką batelkę, ale na shared mode. To jest shared mode, dlatego trzy osoby. No i powiem tak, jeśli Ktokolwiek z nas trafi emeczkę Night, no to już jest zajebiście. Jak tak sobie myślę, emeczka Night jest naprawdę dobrze. No nie mówię o ostatniej skrzyneczce, no jakby wypadła M9 Ruby, no to już jest w ogóle rozpierdziel, ale no zobaczmy, czy ten szerdzik cokolwiek fajnego da. No na razie dwie emeczki Mac 10 średnio. Druga skrzynia. Oj, bez kosy. No dwie pierwsze zawiodły. Mam nadzieję, że to nie jest jakaś słaba wróżba. Dwie emeczki Night! Dwie emeczki Night! Tak jak nie dawało na Anderze na standardzie, no to mamy dwie emeczki Night, już jesteśmy w domu. Już jesteśmy w domu. Teraz wpada po prostu na plus. Teraz wpada już coś na plus, bo zobaczymy, czekajcie, to jest trzy dyszki. 9, 18, 27, no nie no, po dyszce. Po dyszce, a batelka za 8. No taki szerdzik mi się podoba, myślę, że tutaj jest potencjał na jakiegoś zajebistego karambita. Ale zobaczymy, jeszcze tutaj mamy naprawdę dobre skrzynki, jak coś jeszcze wleci. No z USP-ków lipa, szkoda szczerze mówiąc, ale zobaczmy teraz ta nowa. No jest jeszcze talonik Marble Fade, bardzo dobrze. Zobaczmy All Star Case'a, może Titan? Oj nie, mamy tutaj MLG Columbus i Cloud9, nie najgorzej, tutaj Karambit Fade. Oj, tutaj średnio dało, no i zobaczmy. Procentówy niech nam coś dorzucą jeszcze, proszę. I M9 Ruby. Dobra, bez M9, jakby tutaj wjechała M9 Ruby, jest totalny rozpierdol. Ale mamy emeczkę Night. Taki szerdzik za ósemeczkę. Dał emeczkę Night, AWP Asimov, gloczek Gamma Doppler. Taka naklejeczka, no powiem wam, nie no, zajebisty szerdzik. Czekajcie, to do blokady, to jeszcze zblokuję, to sobie sprzedamy. No i ja tak myślę, jeszcze AWP wam rozdam, ale to wiecie co? Za 8 ziko, normalnie za 8 ziko będzie to dostępne od środy. Od Sylwestra, tak myślę, kurczę. Dobra, od środy, od środy. Sylwestra 11:10 za 8 ziko. Będzie do zgarnięcia jeszcze AWP Asimov, taki setup. Taki setup do zgarnięcia dla osób, które grają na moim kodzie. A ja mam jeszcze dwójkę. I myślę, czy nie iść za ciosem, albo... A pierwsza... Kurczę, chciałem tu dołączyć, taka na przepo. Na przepo batelka, ale niestety. Mamy szerdzika, a dawajmy tutaj, 9 dyszek. Zagramy sobie z Andrew, zobaczmy. Batla za 9 dych, to będzie na przepał. No, po P90, ale jego lepsze. Zobaczmy procentowa, to jest ta 5%, 5%. Nie dała nic, no i zobaczmy, czy Ratles coś wypluje. Zwykły, bez boosta. No, dało mu kałaszka w sumie. No to taka nawet nie najgorsza batelka. Jak na dwie osóbki, no to nie ma źle, no jakiegoś kałaszka zgarnął. Ale ja myślę, że możemy sobie zrobić jeszcze teraz coś takiego. Czekajcie, ile kosztował Cursed Case? 7 stówek. Nie, no to ja myślę, że jebnę sobie Ratlesa.
Oj, tutaj niestety Kałaszek Legion of Anubis to szczerze, on wypadł przed chwilą w lepszym stanie. Ze skrzynki bez Jestera. No, niestety. Zróbmy jeszcze takiego Undera na sam koniec. Taki underek na sam koniec, no zobaczmy, na trzy osoby, ponieważ jest to underdog z procentówą. Z procentówą, no zobaczymy. I samo Emily. I to jest ostatnia bitwa. Ostatnia bitwa w tym odcinku. Ja cię kręcę, no nie, no jakby ta M9 wpadła, a nie te Shadow Daggersy, no to to byłby dobry podział, a tak no to mamy kuźwa glowsy. No zobaczmy jeszcze tego Howlinga dwa razy. Dwa razy Howling. Oj, no dobra, pamiętajcie, że nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty. No ja myślę, że na przyszły odcineczek to wiecie co, tą M9 sprzedaję. Ta emeczka leci dla was. Są dwa karambity, jest emeczka Night po dzisiejszym odcinku generalnie. Sprzedałem Howla, w sumie straciłem jeszcze talona poza odcinkiem, ale no w sumie to była dobra wymianka. Howl za Knighta, a mamy jeszcze karambita Fade'a. No powiem wam, że nie no, jest naprawdę dobrze. Otworzę jeszcze jednego Howlinga do 3 razy sztuka, jak to się mówi. No ale niestety, tak jak mówię, nie zawsze się trafia najlepsze przedmioty, nie zawsze się wygrywa, a to by było na tyle. Na razie.